Pięć lat minęło jak jeden dzień. Nasza taczka, która przetrwała całą budowę, miała awarię. No pękła nam tutaj opona. Dętka jeszcze się trzyma, no ale za długo to nie pojedzie. Przeglądu okresowego nie przejdzie. Diagnosta nam zakwestionuje, więc musimy wymienić oponę z letniej na zimową. I w tym celu najpierw przeczyścimy sobie śrubę mocującą koło szczotką drucianą, bo jest nieźle zalepiona betonem, no bo ta taczka zapracowała na siebie przez ostatnie lata, woziła wszystko, i beton, i tynk. To jest taka taczka ogrodowa za sto złotych w marketach teraz do kupienia i maksymalna nośność osiemdziesiąt kilogramów. Ja nigdy w niej nie woziłem więcej niż pięćdziesiąt, czyli dwa worki jakiejś sypkiej zaprawy. No to jest ciężko z taką ciężką taczką potem jeździć, czy ją toczyć, a tak pięćdziesiąt kilogramów to jeszcze idzie w miarę sprawnie. No a po oczyszczeniu śruby możemy się zabrać do dopasowania kluczy. No i który to będzie? Ten nie. Ten też nie. No ale do trzech razy sztuka mawiają. Oj, i ten też nie. No jakoś nigdy mi się nie udaje dobrze wpasować z tym kluczem na oko, ale w końcu udało się. Tu mamy siedemnastkę. Więc powiem, że we wszystkich takich chińskich taczkach będzie taki sam klucz, więc warto go mieć w domu. I odkręcamy sobie w lewo. Pilnować, żeby nam jakaś podkładka nie spadła do trawy, jeśli to robimy na trawie, a nie na jakimś twardym podłożu. Z tyłu sobie jeszcze podtrzymam ręką, bo już mi się kręci w kółko ta śruba. No i odkręcimy już za chwilkę do końca. Koło już mamy odkręcone. Przed zakupem warto obejrzeć stare. Zobaczcie, na oponie mamy napisane rozmiar trzy kropka pięćdziesiąt minus sześć. No ale najprostsza metoda to jest sprawdzić średnicę całego koła. Ja tu mam trzydzieści dwa centymetry, a troszkę mniej. Następnie szerokość i zobaczcie, to jest osiem centymetrów.
I jak czytamy rozmiar z opon, tak jak tutaj było trzy kropka pięćdziesiąt minus sześć, to jest rozmiar podawany w calach i pierwszy wymiar trzy kropka pięćdziesiąt to jest szerokość opony, czyli około ośmiu centymetrów, tak jak widzieliśmy. A drugi rozmiar sześć to jest wysokość boczna felgi wewnątrz opony. To, co jeszcze warto zmierzyć w oponie czy w kole przed zakupem, to jest średnica wewnętrzna, bo bywają różne, dwunastki, szesnastki, więc można się tego nakupować. A najlepiej sobie zmierzyć, zanotować, pójść do jakiegoś sklepu i obejrzeć. Wewnętrzna jeszcze śruba, bo czasami możemy to kupić z ośką, czasami bez, więc im więcej zmierzymy, tym będzie łatwiej potem z wyborem. No właśnie z tym wyborem jest trochę ząg, bo staram się wszystko kupować w internecie, żeby nie tracić czasu na chodzenie po sklepach, ale sprzedający naprawdę piszą koło do taczki, bez zbytnich szczegółów, wymiarów, coś tam, jest to jest taka randka w ciemno, co prawda niby można odesłać czasami w jakichś Allegro Smartach, no ale po co marnować kartony, paliwo kuriera, jakby mogli po prostu napisać, jakie wymiar mają to koło. I powiem wam, że niespodzianka, bo przy zakupach w Castoramie, bo coś innego kupowałem, okazało się, że mają fajne koło do taczki, to jest ich marka Verve i takie koło do taczki kosztuje czterdzieści złotych. No jest jeszcze większe, które kosztuje tam czterdzieści pięć, ale my potrzebujemy to mniejsze, one ma trzydzieści pięć centymetrów, więc jak za cztery dychy to jest super cena i takiego koła do taczki nie kupimy na żadnym portalu aukcyjnym w tej cenie. I dodajmy jeszcze, że to stare koło to było koło pompowane, tak, pneumatyczne, a to nowe koło, które kupiliśmy, już jest stałe, tak, to jest takie pełne koło. Na dodatek w tym starym kole mieliśmy plastikową felgę, a w tym nowym, co kupiliśmy, jest metalowa. Więc ja tu widzę same zalety i to wszystko za cztery dychy, więc naprawdę bajka. Rozkręcamy sobie stare koło, już go nie będziemy za bardzo potrzebowali, ale jeszcze je sobie zachowam jako takie awaryjne. Nigdy nie wiadomo. Albo wymienię oponę kiedyś w przypływie szaleństwa. Choć opona potrafi kosztować trzy dychy, no ale... Nasze nowe koło Verve trzydzieści pięć centymetrów, metalowa felga i zobaczcie jeszcze jak fajnie, bo w środku mamy łożyska, bo w tej poprzedniej to po prostu się ta metalowa ośka ślizgała po płaszczyźnie otworu, a tutaj mamy faktycznie łożyska metalowa, więc opory toczenia powinny być dużo niższe niż wcześniej, więc będzie mniejsze spalanie paliwa.
Koło jest stałe, więc nie trzeba go pompować. Sprawdzam jeszcze raz dla pewności, czy ośka ładnie przechodzi. Wszystko się zgadza. Możemy montować. To koło ma też na oponie napisane rozmiary i ma trzy kropka pięćdziesiąt minus osiem, czyli trzy kropka pięćdziesiąt szerokość jest taka sama, a osiem oznacza, że ta opona będzie większa, bo stara miała sześć, czyli powinna być o dwa cale, tak jakby koło średnicy będzie miało większą. No i faktycznie ma większą, bo to ma trzydzieści pięć, a tamto miało chyba dwadzieścia osiem, czy coś koło tego. Ale najlepiej jest wziąć stare koło, jak mam taką możliwość, do sklepu i sobie zmierzyć, jaka maksymalna nam szerokość koła może wejdzie, bo porównywałem te same oznaczenia w sklepie z rowerami, to te same rozmiary, różni producenci, te rozmiary były trochę różne, no bo taki jest standard, że nikt nie musi ich zbytnio przestrzegać, bo i tak te koła jakoś tam zamiennie do siebie pasują. To nie jest prom kosmiczny NASA, tylko koło do taczki. Koło wsunięte, dokręcamy do końca. Śruby najpierw ręcznie, a na koniec dokręcimy już kluczem. Zawsze mam kminę, w którą stronę ten bieżnik robić, czy w tą, czy w drugą. Ale tutaj dużych prędkości tak nie będziemy rozwijać, więc w sumie bez znaczenia. I dokręcamy sobie kluczem. Trochę nam się to przesuwa na boki. Ale czy to, to będzie w czymś przeszkadzało? No raczej nie. No jednak fajnie, jakby się takie luzy nie pojawiały, bo nie wiem, co to będzie na przeglądzie. Jak nas tam powie, że geometria do poprawy. No, ale jeszcze pojeździmy w tym sezonie. No i pierwsze testy, to jest koło pełne. Jak widać, taczka już nieźle styrana od środka do drapania szpadlem, że już ten ocynk zszedł z niej, ale jeszcze dziury na wylot nie ma. No takie koło ewidentnie jak jest twardsze, to słabiej amortyzuje na twardym podłożu.
Bo taka miękka, pneumatyczna opona ładnie się dopasowywała. No i robiliśmy trochę testów już tej opony. Do jakichś takich lekkich rzeczy jak gałęzie, patyki w ogródku jest spoko. Z racji tego, że ona jest trochę taka za twarda, no to tam podskakuje nam i potrafią jakieś gałęzie spadać w porównaniu z poprzednią oponą. Ale przy wożeniu cięższych rzeczy jak plastik, jaki plastik, piasek, to spokojnie daje radę, więc nic się na razie nie połamało, powoziłem trochę kostki. No i powiem wam, że po tygodniu jak na razie koło żyje, jak coś się z nim będzie działo, to dam znać w kolejnym odcinku.